Witam, ja jestem LeWicher, a w tym filmie, no dosyć krótkim filmie chciałbym wam pokazać, jak obsługiwać program Wondershare Filmora 12. Więc pierwsze co, uruchomimy ten program. Ten program służy do montowania filmików, filmów no na YouTube, czy po prostu gdzie tam chcecie wrzucić ten film. Pierwsze co, to wybieramy nowy projekt. Musimy po prostu tutaj wrzucić film, który chcemy tutaj umieścić. Więc ja wejdę tutaj. Po prostu nie przygotowałem sobie wcześniej tego pliku, ale już go szukam. O, będzie to ten film. Przeciągnę go tutaj. To jest film z gry World of Tanks, który też znajdziecie na moim kanale. To rozegrałem tam dosyć krótką bitwę. Niestety nie udało się wygrać, no ale no cóż. No i tak, wrzucamy tutaj, gdzie chcemy. Możemy kilka filmów umieścić w jednym tym filmie. Tutaj tak, czy chcemy w 25 FPS-ach, czy w 60. Oczywiście ja biorę 60, wy tam jak chcecie. Wiadomo, im lepsza jakość, tym lepiej. Dobrze, więc włączę ten film, zobaczymy, jak on wygląda i pokażę wam, jak tutaj na przykład usuwać pewne momenty, czy tam wyłączać dźwięk, jakbyście coś powiedzieli źle. Dobrze, więc odpalam. Tutaj można sobie powiększyć.
Witam Was wszystkich, ja jestem Lewi.
Powiększyć tutaj sobie można i tak oglądać. Tak jak już by to było na YouTubie. Więc odpalam film. Witam Was wszystkich, ja jestem LeWicher, a za chwilę rozegramy sobie bitwę w grze World of Tanks. Jak widzicie, wybrałem czołg KW. No właśnie, jak widzicie, możemy na przykład tutaj ten film pomniejszyć i na przykład umieścić sobie tutaj jeszcze trzy inne filmy i będzie to na jednym tym, w jednym filmie. No to ja na przykład skopiuję ten sam film i wezmę go, umieszczę tutaj, pomniejszę.
Na przykład tak, ale tutaj powinny być takie... Zaraz zobaczymy, czy są. Tutaj są tak. O, jest coś takiego. O, widzicie, jest tak, że one są chyba równo, ale jeszcze nie wiem, nie jestem pewny. No teraz się wydaje, że jest równo. Więc jeszcze możecie sobie tutaj umieścić różne na przykład filmy, no i tylko tak. Chodzi o to, że zobaczymy, jak będą wyglądać, albo jeszcze lepiej, przesuniemy ten film jeden tak, żeby się później zaczął i zobaczymy, jak będzie to wyglądać z dźwiękiem. Te dźwięki dwa powinny na siebie najść, więc będzie taki, można powiedzieć, chaos. Odpalmy. Witam Was wszystkich, ja jestem LeWicher, a za chwilę rozegramy sobie bitwę w grze.
Witam was wszystkich, ja jestem LeWicher,
Jak widzicie, no po prostu nie da się tego oglądać, bo słychać po prostu dwa dźwięki. A więc tak, żeby jeden dźwięk na przykład wyciszyć, to trzeba tutaj kliknąć tak na tą strzałkę, bo tutaj się wyświetlają dźwięki, które się wyświetlają, znaczy które słychać. No i zrobić tak, o, na maksa i już nie słychać. No i odpalę. Nie będzie słychać po prostu dźwięków z jednego filmu. Witam Was wszystkich, ja jestem LeWicher, a za chwilę rozegramy sobie bitwę w grze World of Tanks. A zapomniałem też Wam powiedzieć, że ten program oczywiście jest płatny. Nie jest on darmowy. Mi się wydaje, że kupując go wydałem na niego jakieś po prostu, nie wiem, około 200 zł. No i ten program na moje potrzeby po prostu spełnia moje oczekiwania. No trochę jest drogi. Nie będę ukrywał, bo 200 zł to nie jest mało w dzisiejszych czasach. No ale cóż, no niestety, chcemy dobry program i on jest dosyć łatwy w obsłudze po prostu, jak wam pokazuję. Tutaj są, no więc dużo jest opcji bardzo, ale ja wam pokazuję teraz tylko takie podstawowe rzeczy, żeby zobaczyć po prostu te, jak on działa, nie? No możemy na przykład dodać jakąś muzykę, powiedzmy tutaj dodać i przeciągnąć tu i na przykład wyciszyć filmy i dodać jakąś fajną muzykę. No i po prostu będzie to fajnie wyglądać. Jeszcze jakby były 4 na przykład filmy różne, różnej kategorii i dodany po prostu muzyka jakaś fajna, no to po prostu fajny taki filmik by był.
A więc tak, no dobrze, jeśli filmik, no powiedzmy, że on już zmontowałem tak jak chcę, a jeszcze wam pokażę tak, na przykład jak chcę wyciąć jakiś moment, powiedzmy ten początek, to klikam tutaj. O i widzicie, te filmy się podzieliły. No i biorę tu tak i usuń. I się usunęło po prostu. No i powiedzmy, że teraz już, o, jeszcze utnę tutaj, żeby one były równe. O tak i usuń. No i widzicie, filmik powiedzmy, że jest zmontowany. To teraz tak. Powiem wam, jak go wyeksportować, żeby on był już nie w tym programie, tylko zmontowany, ale jeszcze wam pokażę, że to, bo to się nazywa, że to jest projekt. Pokażę wam po prostu, jak tutaj zapisać ten projekt. Bierzemy tak, tutaj tak, pliki, zapisz projekt jako, powiedzmy, niech się nazywa tak, jak oni chcą, na pulpicie i weźmiemy zapisz. Projekt już się zapisał i na przykład wyjdę powiedzmy z tego, no wyszłem z programu, no i jeśli bym na przykład nie zdążył go zmontować albo wrócić do montowania później, no to po prostu mogę wejść w niego drugi raz tutaj, no i zacząć montować dalej. Dobrze, i więc tak, jakbym chciał teraz wyeksportować ten film, to biorę tak, tutaj eksport. No niech się nazywa jak oni chcą, tylko ja wybiorę, żeby się na pulpicie zapisał. Ustawienia wstępne to niech będą domyślne. Jakość wybieracie, pan na przykład jest dobra, to będzie ważył szacunkowo tyle. Lepsza to będzie ważył tyle, a najlepsza tyle. No i tutaj wybieracie rozdzielczość i częstotliwość wyświetlania klatek. Ja wybiorę 60 fps. Prześlij do chmury. Można z takiej opcji skorzystać albo automatyczne wyróżnienie, ale ja tutaj nie będę już nic wybierał, tylko wezmę eksportuj. Eksport. Czas trwania filmu 3,5 minuty. Rozmiar szacunkowo 281,1 MB i bierzemy eksportuj. No jak widzicie, filmik jest dosyć krótki, więc szybko się wyeksportuje.
Eksportuje się, eksportuje, ale to jest im film krótszy, filmik, tym szybciej się wyeksportuje, no i po prostu, no wiadomo, no szybciej, no. Jakby trwało ten film na przykład pół godziny, no to już tam się eksportuje dużo dłużej. Jak widzicie, film się już wyeksportował. Ja tu zamknę i odpalę ten film tutaj na pulpicie. Jestem LeWicher, a za chwilę rozegramy sobie bitwę w grze World of Tanks. Jak widzicie, tak to wygląda. Wiadomo, <laughs> przecież ja tylko tak chciałem pokazowo pokazać, więc ten film zmontowałem tak byle jak, można powiedzieć. No ale no, wy sobie zmontujecie lepiej, no i będzie to lepiej wyglądać. Więc myślę, że podstawowe funkcje tego programu pokazałem już w tym filmie, więc to już będzie wszystko. Jeśli Ci pomogłem, zostaw pozytywny komentarz, łapkę w górę i subskrypcję. Żegnam się z Wami, LeWicher.